Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jakie efekty dają korekty dodatkowe z pakietu akcji 4 pory roku, ponieważ kilka osób pytało mnie o to, więc łatwiej będzie mi pokazać to za pomocą filmu. Ja już sobie wcześniej wykonałam na tym zdjęciu retusz skóry oraz kolorystykę. Oczywiście wykorzystałam do tego akcję też z tego pakietu. Będę teraz uruchamiać po kolei korekty dodatkowe i pokażę Ci, jak można je zastosować. A więc pierwsza akcja więcej blasku, przed i po. Kolejna to więcej głębi punktowo. Biorę biały pędzel i maluję tam, gdzie chcę uzyskać właśnie tą głębię. Ja dodam sobie ją na wszystkim, co jest na pierwszym planie. Przed i po. Przybliżę jeszcze, żeby było to lepiej widoczne. Jeśli chcesz, to możesz oczywiście ten efekt uzyskać na całym zdjęciu poprzez usunięcie maski. Ja jednak wrócę teraz do tej poprzedniej wersji z maską. Kolejna akcja mocne czernie. Tutaj chyba nie muszę nic wyjaśniać. Następna rozjaśnij cienie. Przed i po. Jeśli chcesz, to możesz rozjaśnić tylko część zdjęcia. Wystarczy, że odwrócisz maskę za pomocą skrótu Ctrl plus I i teraz białym pędzlem pomalujesz tam, gdzie chcesz uzyskać ten efekt. Ja sobie tą akcję wyłączę tutaj z tego zdjęcia. Akcję usuń zielono-żółty ze skóry pokażę na innym zdjęciu, bo na tym tego problemu nie ma, a tutaj, tak jak widzisz, jest to dość mocno widoczne. Włączam akcję i białym pędzlem maluję, żeby pozbyć się tych kolorów. OK. Wracam do tamtego zdjęcia i uruchamiam kolejną akcję usuń niebieski z ubrań. Tutaj myślę, że też nie muszę tłumaczyć, bo nazwa sama mówi za siebie. Jeśli chodzi o akcję magiczny efekt, ona daje takiego delikatnego, miękkiego wyglądu na zdjęciu. Przed i po, przed i po. No i na sam koniec wyostrzenie.
Też przybliżę, żeby było to lepiej widać. Tą akcję najlepiej dawać właśnie na samym końcu obróbki, gdy wszystko już jest tak na gotowo. Ok, pokazałam już wszystkie korekty dodatkowe. Daj koniecznie znać, która z tych akcji przypadła Ci najbardziej do gustu. A ja teraz dziękuję Ci za oglądanie tego filmu i do usłyszenia następnym razem.